Siemanko, tutaj MC koledzy. Nie wiem, czy będę nagrywał jednak z kolegą. No i tak, pewnie zauważyliście coś innego. No, ja też zauważyłem, ale że tamtej serii nikt nie oglądam. No i nie wiem, co z nią robić, czy kontynuować, czy... Nie wiem w ogóle, ale tak, z Margonem, takiego MargonemDuel będę też kręcił. To jest taka, można powiedzieć, bardzo łatwa gra. No i tutaj się jedynie walczy, sprzedaje jakieś przedmioty z walk. I no tak, na początku pojawiamy się tutaj. No i tak, tutaj mamy arenę, gdzie możemy walczyć z innymi. Tutaj mamy jaskinię. Też możemy walczyć, ale z potworkami. Tu też z potworkami. A tutaj mamy sklep. I w nim możemy tylko sprzedawać, nie możemy kupować. Chociaż punkty akcji, czyli takie punkty, dzięki którym można walczyć, no możemy tu kupować. I tak, ja już jestem tu, bo trochę nabijam leveli. To jest od 9 levela. Nie, 10, przepraszam. No i tak, no tutaj ja jedynie sobie expię. Nie wiem, czy to wam się spodoba, no ale mi się podoba ta gra. O, widzicie? No, fart. Dobra. Czasem można przegrać, czasem można wygrać. To zależy od EQ i od mobka. Jeśli jest silny mobek, no to możemy też przegrywać. Wyprawa zakończona, dobra. Ja na razie na 17, no bo na 18 to bym był za cienki. No to czym kilka leveli dobiję, to pójdę na 18. O, jeszcze lepsze. Tak? O, no, lepsze. No, dobra. No i tutaj się właśnie różne rzeczy zdobywa. No, to było na tyle, jak no, słuchaliście o tej grze, tak bym to nazwał. No i jak widzicie, teraz sprzedawałem. Dobra. Idę z powrotem. No i widzicie, zabrakło mi punktów.
No, to się co minutę regeneruje. I jeszcze jedno. Tutaj możemy załączyć czat. Mamy tego bardzo dużo. Znaczy, jak jest dużo graczy, no to piszą, ile wlezie. Można sobie czyścić, przesunąć na bok. Ja wolę mieć tak przesunięte, to będę jednocześnie wiedział i będę mógł grać normalnie w seku. No i to był taki wstęp do tej serii. Więc no, to by było na tyle. No i cześć.